Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, już jestem spakowany, już dosłownie jedną nogą byłem za progiem, drugą ręką jeszcze kończyłem coś na laptopie, ale w tym momencie nastało magiczne ding dong. Pojawił się kurier, a wraz z nim coś, na co bardzo długo czekałem. Dwie zupełnie nowe wędki, dwa nowe kołowrotki, ale nie martwcie się, nie będę Was teraz zanudzał sprzętem. Po prostu totalnie nie mam na to czasu. Muszę jak najszybciej nawinąć plecionki, żeby później nie robić tego nad wodą. Muszę się ogarnąć, skończyć pracę, wyruszyć i widzimy się na sandaczach. Lecimy! No w końcu udało się wyjść na wodę. Pewnie już macie dosyć tego, że w każdym moim filmie motywem przewodnim jest deszcz, ale niestety to mnie po prostu prześladuje. Oczywiście możecie powiedzieć, było sobie sprawdzić pogodę, baranie. No ale niestety sprawdzałem i to nie raz i pogoda pokazywała owszem, że będzie przelotny opadzik, jakieś tam parę kropelek, a tutaj non stop od godziny piątej rano do teraz, czyli prawie piętnastej lało. Całe szczęście przestało, mogę wypłynąć i mam nadzieję, że te wszystkie moje bóle, niepowodzenia związane z deszczem i to, że przez pół dnia nie mogłem rzucić do wody przynętą, zaowocuje teraz jakąś fajną rybą. Jesteśmy na sandaczach, jak już wiecie. Jest ze mną bardzo fajna ekipa, jesteśmy na trzy łodzie. Ci kolesie naprawdę wiedzą o sandaczach zdecydowanie więcej niż ja, więc liczę na to, że jeżeli ja wam nie pokażę ryb, to przynajmniej oni to zrobią. Nic więcej nie będę gadał. Najwyższy czas ruszyć się i w końcu coś złowić. Niestety, pierwszy dzień, a w zasadzie to, co z niego zostało, nie przyniósł mi nic ciekawego i mimo usilnych starań nie zaliczyłem nawet pstryknięcia. Ci, którzy w odróżnieniu ode mnie potrafią łowić sandacze, coś tam wydłubali i choć nie były to okazy, to dobrze nastrajały na kolejne dni. Ten paskudny dzień pożegnał nas pięknym zachodem słońca i nadzieją, że jutro będziemy mogli spokojnie skupić się na wędkowaniu. Dzisiaj mam na łódce specjalnego gościa, a mianowicie M L K.
Siemano.
M L K, złowimy sandacza?
No jest taki plan, jest taki pomysł, jest taki plan, yy, są namierzone, są, ja jestem z nimi ustawiony na dzisiaj, tak, tak, złowimy sandacza, dokładnie.
Powiedz to jeszcze raz, wyraźnie.
Złowimy dzisiaj sandacza.
Haha, słyszeliście, także lecimy na wodę. On jest za wszystko odpowiedzialny. Trzymajcie kciuki.
Jak zawsze, jak zawsze.
Poszli.
No i zaczynamy łowienie. Dzisiaj jest prosta zasada. Emel wyznacza wszystkie miejscówki, więc jakiekolwiek.
Dlatego, dlatego na pierwszej miejscówce jesteśmy na tej, którą wyznaczył Łukasz.
Nie, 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 nie. To są pomówienia, wcale tak nie jest. Ja chciałem tylko sprawdzić, czy kołowrotek kręci. I zaraz już się ustawiamy na miejscówkę, gdzie, gdzie pokaże nam ją Emelek. A mówię to dlatego, moi drodzy, żebyście mieli świadomość, że ten film póki co ma ogromny potencjał na to, żeby być filmem bez ryb.
Tak jest.
Więc jeżeli nie złowię dzisiaj, to oczywiście będzie to wina Kamilka.
Ja ci powiem tak, to nie jest przesadą, jak ci powiem, że to są takie pięćdziesiąt pięć okonów. To?
Tak.
Co?
Naprawdę.
Mówię to serio. Ja nie mówiłem, ale łowię, co?
Moi drodzy, powtórz to. Jakie tu są okonie? A co znaczy duże? No powiedz to magiczne.
Stąd dotąd.
Powiedz magiczną, magiczną cyfrę z przodu.
Pięć.
Słyszeliście to? No więc właśnie skończyliśmy film o sandaczach i zaczynamy łowić okonie, ponieważ ten oto osobnik doniósł mi, że tutaj są wielkie oksy. Yy, I jestem... O, tam je. <laughs> Zaraz popera założę. No, a tak na serio to robimy sobie małą odskocznię od niełowienia sandaczy, bo na razie nie możemy nic złowić. I spróbujemy sobie złowić parę okoni, bo jest tutaj całkiem fajna ławica, która jest aktywna blisko powierzchni, więc twitche poszły w ruch. I zaraz złowimy sobie jakiegoś dwudziestocentymetrowego oksa.
Co tak ci wybiło? Kurwa, już
Nie.
To jest ryba. Przyzwoity okoń?
Nie. Ale przynajmniej jestem słowny. Obiecałem, że będą okonie. Patrz, jak za nim odprowadził. Jaki duży!
Widziałem, tak, tak, tak.
<gasps> Widziałeś?
Widziałem i był dużo większy.
Uuu, odprowadziła ryba tego okonia. Zobaczcie, taki, taki z dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem może zaraz mi wbije kotwicę w palec.
Ale odprowadził takiego naprawdę konkretnie.
A odprowadził go naprawdę pod cztery dychy ryba. No może przesadziłem, może trzydzieści pięć.
Jest pierwszy la popera. Ogólnie nie mam takich długich rąk.
Ale ty się przy mnie nauczysz. Boż.
Boż! Ale będę naumiany teraz.
No dobra, czas kończyć tę zabawę z okonkami, bo niestety duże tylko się pojawiają co chwilę, ale nie biorą. Złowiliśmy mnóstwo małych, wypuszczamy tę całą hołotę i trzeba się wziąć jednak za sandaczowanie, bo, bo takie okonki to nie jest nic specjalnego. No i do domu, gówniarze. Jest.
Co?
Nie wiem, ale może być pajko.
A podbieraczek? Bo nie widziałem jaki.
No, taka ryba z sześćdziesiąt parę.
No co ty mówisz?
Pa, jaki pajko ładny. Udało nam się złowić prawie, no jeszcze suma brakuje, ale generalnie łowimy wszystkie gatunki, tylko nie sandacze, na które tu przyjechaliśmy. No i właśnie się zameldował taki śmierdziel. Ej, no nie jest to ryba marzeń, ale już fajnie pochodził przynajmniej na lżejszym zestawie. Trzeba go wypuścić niezwłocznie i postarać się złowić prawdziwą rybę, bo szczupaki to są fajne, jak są duże i jak się je łowi z premedytacją, a nie takie przyłowy. Dobra, wypuszczamy i walczymy dalej. Jak tam panowie?
Spoko.
No Kubuś miał przed chwilą branie za, za tym.
Dwa brania i takiego, i takiego dwudzie dwadzieścia pięć.
Jednego krótkiego wyjął i...
O, to ja dwadzieścia sześć okonia złowiłem.
No to...
<laughs> Ty sandacza.
A teraz miałem dwa żółte, dwa brania.
O, to spoko.
No, także to zobaczymy, no ale na razie nic ciekawego.
Ale jest się spoko pogoda zrobiła, może się coś zacząć dziać.
Poprawiło się coś.
No.
Poprawiło się, może będzie lepiej.
No dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Zacznę od kawki, bo tak naprawdę nie wiem, co mogę wam powiedzieć. No widzicie, co się dzieje, dzieje się nic. Oczywiście lepsi ode mnie wydłubali jakieś rybki, ale oni żyją sandaczami i naprawdę mają o tym pojęcie. Także w tak słabych warunkach, jakie były, to, że udało im się cokolwiek złowić, to jest ogromny sukces i wielkie gratulacje, panowie. Natomiast ja jestem sandaczowym leszczem, <laughs> jakkolwiek to brzmi, i się z tym nie kryję. Także od razu wybaczcie, ale w tym odcinku nie zobaczycie żadnych porad ani nic w tym stylu, bo totalnie nie czuję się osobą na odpowiednim miejscu, żeby przekazywać jakąkolwiek sandaczową wiedzę.
No ale tak czy siak będę próbował, raz na jakiś czas lubię sobie te rybki połowić, gdzieś tam ich poszukać, ta ich tajemniczość, mają coś w sobie po prostu. Ale jeżeli nic się nie będzie działo dzisiaj znowu sandaczowo, to przerzucimy się na okonie. O tych rybach mam troszeczkę więcej pojęcia, więc mam nadzieję, że przynajmniej okonie i łowienie okoni wam w jakikolwiek sposób pokażę. No i tyle, wypływamy na wodę. Dzisiaj piękny dzień, błękitne niebo, słoneczko wstaje, także zapraszam was na kolejny dzień wyprawy. Zapomniałem dodać, że tego dnia również pływał ze mną Emel i przy okazji zapraszam was bardzo serdecznie do niego na kanał, gdzie znajdziecie nie tylko film z tego wyjazdu, ale także wiele innych bardzo ciekawych materiałów. A co do samego łowienia, no cóż, sandacze wciąż miały nas gdzieś, więc wróciliśmy do aktywnych okoni z nadzieją, że dzisiaj znajdziemy w końcu te większe. Gdy w końcu coś większego trafiłem, okazało się, a zresztą, zobaczcie sami. Mam nadzieję, no bo to jest, wiesz, wirujący ogonek.
No tak, bo to jest, wiesz, przyczepka, też kotwiczka też nie jest duża.
I jeżeli to jest pike, to...
No nawet się nie chce pokazać, kurde. Ty.
Wiesz co, mam jedną obawę, bo na moim, jednym z moich filmów na relacji z zawodów na Powidzu też miałem taką akcję i tam był wielki leszcz.
Że jest podpięta.
Ja mam tylko nadzieję, że to nie jest wielki leszcz podpięty. Ale jeżeli to jest drapieżnik, to jest piękna ryba.
Ale powiem ci, że tak trochę nie chodzi jak podpięta ryba. Bo podpięta to tak chodzi bardzo, ucieka na boki, ale... No dobra, nieważne. <laughs> Jak to powiedziałem, to zaczęło jechać.
Nie, no nie mówcie, że to jest jakiś lechol, błagam. Niech to będzie dobra ryba, normalna, z zębami.
Albo chociaż taką z paskami, nie? Ty, ale chodzi to super.
Ale ten kijek to jest mistrzostwo świata. Już mam wędkę, której nigdy nie oddam.
Nie wiadomo co.
Sumek to może być mały, wiesz?
Nie, nie zobaczyłem, jak się przewinął się ogonem tylko.
Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że to jest mały sum. Znaczy mały. <laughs> Jak na suma mały, ale to jest ryba, która już męczy łapę. Tak.
Tak, sumek.
Wow. Ekstra.
Bydle. Ale miał chlapał.
Ja też dostałem rikoszetem.
Nygus.
Spróbujemy to.
Ole, tam jest nażarte, człowieku, w tej paszczy.
Jest na żartę.
Jest już nażarte, jeszcze nie zmielone. Drobnicy. Niestety obraz paszczy tego sumka e, świadczy o tym, dlaczego mogą nam nie brać sandacze. Niestety te ryby są mega nażarte. Jest wylęk, jest bardzo dużo drobnicy. On tam ma po prostu całą lodówkę.
Oprócz sumka dołowiliśmy jeszcze sporo małych okonków, ale umówmy się, to nie są ryby, po które tutaj przyjechałem, więc postanowiłem raz jeszcze zrobić podejście do szukania sandaczy.
Powinienem pewnie jeszcze powiedzieć kilka słów na temat wędek, którymi tak się podniecałem na początku filmu. Są to wędki marki Fenwick, zupełna nowość w moich łapach. Miałem kiedyś jednego Fenwicka z dziesięć lat temu, ale nie była to wędka sandaczowa. A teraz te Fenwicki, które mam tutaj, to jest troszeczkę efekt też waszych komentarzy, waszych zapytań. Na sklep dostawa-, dostajemy sporo pytań odnośnie tego, jakie wędki sandaczowe polecamy, jak moglibyśmy rozbudować ofertę, czy pojawią się amerykańskie kije i tak dalej, i tak dalej. No i myślę, że pierwszą z takich marek, która prędzej czy później się pojawi, jest właśnie Fenwick. Natomiast niejednokrotnie to podkreślałem, zanim coś wprowadzimy, to zawsze się staram, jeżeli mam tylko taką możliwość, przetestować te wędki czy inne sprzęty. Tak jest i w tym przypadku. Trafiły w moje łapska dwa naprawdę mega fajne kije. Jeden to jest ta techna, którą teraz łowię, którą widzieliście w boju de facto podczas tego materiału. Sporo okonków, przyłów suma, przyłów szczupaka i ten kijek za każdym razem sobie świetnie poradził. Jeżeli chodzi o drugi model, czyli World Classa, który sobie tam stoi <laughs> i niestety teraz nim nie porzucam, bo właśnie urwałem, to wędka, która robi po prostu genialne, wręcz piorunujące wrażenie na sucho. Każdy, który ją wziął w łapy, tak jak chłopaki, którzy byli ze mną na wyjeździe, de facto dwa już zamówili. To jest, to jest właśnie taki kij, który jest kwintesencją sandaczowej wędki. Nie będę się rozgadywał odnośnie tego, jak on jest super i jak on wszystko super, ochy i jachy, ze względu na to, że na niego nie połowiłem. Ja bardzo stronię od tego, żeby opowiadać wam e, jakieś zalety produktu, jeżeli go odpowiednio nie przetestuję. Mogę powiedzieć, że fajnie rzuca, fajnie czuć opad, wszystko się zgadza, natomiast jak połowię, to wtedy będę się dalej rozwodził, gdzieś tam może w jakichś innych materiałach. Na technę połowiłem e, różnych ryb, bo i małych okonków, i przyłów sumka, który już fajnie pokazał akcję tej wędki.
I wszystko się w tym kiju zgadza, zdecydowanie jest to wędka godna polecenia. World Class jeszcze trochę poczeka na swoje, tak czy siak. Obydwa kije Fenwicka, jak i być może troszeczkę szersza oferta prędzej czy później pojawią się u nas w sklepie. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście, żeby coś właśnie z tej marki się u nas pojawiło, to walcie śmiało w komentarzach. My jesteśmy zawsze na to wszystko otwarci. Dodatkowo wspomnę tylko, że miałem tutaj podpięte kołowrotki A B U, młynki z nowych serii A L X i M G X. Marka A B U pojawiła się u nas w sklepie w tym roku. Zaczęliśmy od multiplikatorów i teraz będziemy ją sukcesywnie rozbudowywali. Oj, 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 oj. Nie macie pojęcia, jak się zgrzałem, że przez, przed sekundą dosłownie, że mam branie, ale niestety siadłem gdzieś w jakimś zaczepie. Myślę, że to jest dobry moment do tego, żeby skończyć mój wywód o wędkach. Muszę to jakoś odstrzelić, bo jeden zestaw, jak już przed chwilą wam powiedziałem, urwałem, więc jeżeli ten też urwę, to będę zmuszony za chwilę się przewiązywać.
Właśnie straciłem kolejną przynętę, poprzednia została też w wodzie, więc aktualnie na obydwu wędkach nie mam nic. Nie mam czym łowić, więc pomyślałem, że to spoko opcja, żeby pokazać Wam, jak łączę fluorocarbon z plecionką i jak przygotowuję taki właśnie przypon. Oczywiście są gotowe przypony i też one są jak najbardziej spoko. Wtedy wyciągacie po prostu z paczki przypon z krętlikiem i agrafką i zawiązujecie i łowicie. Ja jednak preferuję połączenie samemu fluorokarbonu z plecionką, daje mi to trochę większe możliwości, dobranie różnej długości tego przyponu i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to również bardzo fajna opcja. Jeżeli chodzi o sam fluorocarbon, no to nie będę się tutaj rozgadywał, bo pewnie większość z Was wie, ale tylko taka podstawowa jedna zaleta to wytrzymałość, odporność, odporność na przetarcia przede wszystkim, więc tak jak tu jestem na zbiorniku zaporowym, gdzie mam mnóstwo karczowisk i tego typu przeszkód podwodnych, czy tak jak, nie wiem, łowiłbym na Wiśle bolenie czy brzany na e, miejscach, w miejscach, gdzie jest mnóstwo kamieni, to wtedy e, to jest tak jakby niezastąpione, bo fluorocarbon jest dużo bardziej odporny na przecieranie niż sama plecionka. No i w zasadzie to tyle. Jest jeszcze druga teoria dotycząca tego, że jest on po prostu niewidoczny pod wodą. Czy tak jest, czy nie? No widziałem wędkarzy, którzy łowią bez fluorokarbonu i mają wyniki, a y, widziałem też takie sytuacje, że właśnie fluorocarbon sprawiał, że ta jego, nazwijmy to, niewidoczność zwiększała ilość brań. Nie będę się na ten temat rozwodził, każdy ma swoją teorię. Tak czy siak ja używam fluorokarbonu głównie z uwagi właśnie na jego odporność i, e, i to jest podstawowa rzecz. Jak dobierać fluorocarbon do takiego przyponu? Jedna bardzo prosta zasada. Zawsze starajcie się, żeby ten fluorocarbon był zbliżony wytrzymałością do e, linki głównej. Podkreślam, wytrzymałością, nie średnicą. Bo fluorocarbon jest jednak materiałem, który jest O ile jest dużo bardziej odporny na przetarcia i tak dalej, to w tej samej średnicy jest dużo słabszy, jeżeli chodzi o wytrzymałość, więc nie dobierajcie fluorokarbonu, powiedzmy, nie wiem, zero szesnaście do plecionki zero szesnaście, tylko dobierajcie, jeżeli macie plecionkę zero szesnaście, która ma powiedzmy, nie wiem, osiem kilo, to dobierajcie fluorokarbon o zbliżonej wytrzymałości, czyli nie wiem, może to być zero trzydzieści pięć na przykład, pewnie będzie miało gdzieś może, nie wiem, zero trzydzieści siedem, ciężko mi teraz powiedzieć, oczywiście zależy od producenta i tak dalej, i tak dalej. Tak czy siak, o to właśnie chodzi. Ja mam linkę główną, która ma bodajże siedemnaście czy osiemnaście L B wytrzymałości. Do tego mam materiał przyponowy, który ma szesnaście, więc mniej więcej w, w podobnych granicach się poruszam. Tu i tutaj mam, mam linki Varivasa, które świetnie mi się sprawdzają od zawsze i, i mogę Wam z czystym sumieniem polecić. No dobra, jak przygotowuję sam przypon? Na razie nie odcinam sobie żadnego kawałka, zostawiam sobie na szpulce. Później pozwoli mi to dobrać odpowiedni odcinek w zależności od e, potrzeb. Natomiast e, zostawiam sobie taką szpulkę. E, podstawowa rzecz, robię sobie pętelkę, od tego zaczynam i ta pętelka będzie e, tak jakby bazą do e, całego później węzła. Teraz może się do Was przybliżę, będzie to może troszeczkę bardziej widoczne. Przez tę pętelkę przekładam sobie plecionkę, wyciągam sobie troszeczkę większy kawałek. Tutaj jak widzicie mam linkę e, główną i to co zostało, co później odetnę, i przez te dwie e, przekładam sobie plecionkę. Bardzo ważne, pętelkę robimy z fluorokarbonu, nie z plecionki. To jest, e, to jest tak jakby podstawowa e, zasada. Więc teraz przekładam sobie kilka razy. Nie ma jakiejś konkretnej liczby, może być to dziesięć, no ważne, żeby to nie było dwa razy czy trzy, ale powiedzmy powyżej siedmiu, e, nie wiem, powiedzmy sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, niech tak będzie. Teraz staram się wrócić po tych dziesięciu dwoma takimi e, dociskającymi, że tak powiem, w górę, raz i dwa. I teraz bardzo ważna rzecz, wracam do tego oczka, ale wracam w ten sam sposób, w który wszedłem. Czyli jak wszedłem stąd dotąd, to wrócić muszę stąd dotąd. Nie znowu tą samą drogą, tylko tak, żebym e, tak jakby wyszedł dokładnie e, tą samą, z tej samej strony pętli, więc wyciągam sobie przez pętlę i na tym mógłbym ten węzeł zakończyć. On już będzie się trzymał, ale ja gdzieś tam sobie w głowie utarłem, że e, można jeszcze ten węzeł wzmocnić. Nie wiem, czy to do końca działa, ale tak wiążę po prostu, tak sobie w bani gdzieś to poukładałem, że jak już przełożę przez to, to zawracam i przekładam jeszcze raz przez to samo i wtedy już węzeł mam całkowicie gotowy. Jego bardzo dużą zaletą jest to, że on się super zaciska.
Natomiast można sobie jeszcze tutaj dodatkowo poślinić, ale mega fajne jest to, że po zaciśnięciu, oczywiście tutaj musimy docisnąć jak należy, on jest bardzo płaski. Bardzo fajna rzecz, szczególnie w przypadku, kiedy e, robimy długi przypon, tak jak na przykład w trakcie łowienia boleni e, czy brzan na Wiśle, łowię przypony często nawet dwumetrowe, e, to oczywistym jest, że on będzie wchodził w przelotki przed rzutem, dlatego robię e, ten węzeł, który jest bardzo płaski i on na przelotkach e, jest bardzo cichy, wylatuje bez problemu z przelotek, nie e, strzępi się na przelotkach i w ten sposób się nie osłabia. Oczywiście teraz pozostaje mi obciąć te dwa e, wąsy, które mi zostały. Też bardzo fajne w tym węźle jest to, że można je obciąć bardzo krótko, bo on, jak już go dobrze zacisnęliśmy, już nie będzie się e, wysuwał i dzięki temu e, możemy te wąsy zostawić sobie bardzo króciutkie. Tak wygląda gotowy węzeł. Mógłbym jeszcze pewnie trochę krócej obciąć, ale to akurat w tej chwili nie ma takiego znaczenia. Tak wygląda gotowy węzeł. Teraz pozostaje mi wyciągnąć do szpulki tyle, ile potrzebuję. Powiedzmy, że będzie to taki odcinek około metra, metra dwadzieścia. Odcinam od szpulki. Szpulka leci z powrotem do torby, bo pewnie jeszcze nie jeden węzeł dzisiaj zrobię, łowiąc tutaj w takim karczowisku. A tutaj na koniec wiążę agrafkę. I tak wygląda mój gotowy zestaw na sandacze, ale też na wszystkie inne ryby, czyli agrafka, przypon z fluorokarbonu, czy też innego materiału przyponowego, mój węzełek i dalej linka główna. Tak to wszystko wygląda. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to walcie śmiało w komentarzach. E, bardzo będę Wam wdzięczny, jeżeli napiszecie w komentarzach, jak ten węzeł się nazywa, bo on ma jakąś nazwę, której ja od dziesięciu lat nie pamiętam. Używam tego węzła zawsze na wszystkie ryby, okonie, sandacze, klenie, bolenie, brzany, cokolwiek, a nie pamiętam, jak on się nazywa, więc będę Wam bardzo zobowiązany, jak w komentarzach napiszecie jego nazwę, bo na pewno część z Was ten węzeł zna i pewnie znaliście go dużo wcześniej niż ja.
Chyba najwyższy czas kończyć tę nierówną walkę. Sandacze mnie upokorzyły <laughs> i trzeba się do tego przyznać. Po raz kolejny te ryby udowodniły, jak potrafią być chimeryczne, jakie potrafią mieć kaprysy. Ja, jak już niejednokrotnie podkreślałem, wybitnym sandaczowcem nie jestem. Wielki szacun dla Piotrka czy Roberta, którzy w tych ekstremalnie trudnych warunkach cokolwiek wyrzeźbili, nawet jeżeli były to rybki w okolicach pięćdziesięciu czy nieco ponad pięćdziesiąt centymetrów, to i tak super. Mi się nie udało. Złowiłem mnóstwo ryb, jak widzieliście. Ma- masę okonków, szczupaka, jakiegoś sumka, który, który też dał mnóstwo frajdy, natomiast niestety nie złowiłem
sandacza, po którego tu przyjechałem. No cóż, takie jest właśnie sandaczowanie. Chyba to w tych rybach jest właśnie takie fajne, że ta ich tajemniczość, ta ich chimeryczność, e, przechytrzenie tej właśnie ryby w trudnych warunkach, to jest dopiero prawdziwy sukces wędkarski i ja mogę Wam obiecać, że na pewno nie jest to mój ostatni wypad sandaczowy w tym sezonie. Najbliższe odcinki poświęcę na pewno okoniom, bo dla mnie to jest ryba numer jeden, jeżeli chodzi o lato, ale sandacze też myślę, że będą gdzieś tam miały swoje miejsce w moim kalendarzu wyjazdów i na pewno będę starał się jeszcze jakiś materiał sandaczowy Wam przygotować. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego odcinka, czy to węzłów, czy to sprzętu Fenwicka, czy A B U, to oczywiście śmiało walcie w komentarzach. Tradycyjnie subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. Doskonale wiecie, jak to działa. Ja jeszcze kilka podbić, trochę poszuram, coś pokombinuję, ale jak już nic się nie wydarzy, to tyle ode mnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.